Co?
Mam coś rzucać?
Coś idzie tam.
Naprawdę masz spławik?
No.
To patrz. A dalej.
To ta.
No.
A nie wybiorę sobie zrobić dwa filmy, polowanie na jesiotra part 1 i part 2.
No. Dobra, dwa zestawy z dna mam uszykowane. Ciężarki kamienne. Roni rigi. Na jeden pójdzie Barbarossa. Operacja jesiotr. Zobaczymy, czy się uda. Czy jeden zestaw będzie na śmierdząco. Dwa Roni rigi nowe, świeże haczyki, świeże przypony. To jest jeden. A drugi sobieski, biały. Zobaczymy, czy coś się skusi w ogóle. Też Roni rig. Wkrętki. Wojtek już tu siedzi obok, łowi na spławik. Trochę mu tam zanęciłem. Akurat je bułkę, także ma przerwę, ale za chwilę się przywitamy. Gdzie jesteśmy. No i tutaj tak samo, zobaczcie. Ciężarki kamienne, tak jak obiecałem. Używam ich do nęcenia. Ja będę używał PV-ek z drobnym peletem. Zakładam na włos i rzucę po prostu niedaleko od brzegu. Coś takiego. I tu tak samo.
Jeden zestaw tu posyłam jakieś 1,5 metra od brzegu, licząc, że jesiotry będą chodzić tutaj blisko brzegu, a drugi rzucę tutaj może 10 metrów, 15 na wprost. Nie będę daleko rzucał, bo jest dużo wędkarzy. Może garstkę peletu drobnego sypnę tutaj przy brzegu, tam gdzie będę rzucał, i czekamy za rybką. Dobra, jeden już mamy. Coś takiego, ciężarek kamienny, tu jest 80 gram. Popek. To witamy, witamy. Słuchajcie, może ja zacznę, co?
No spoko.
Potem ty trochę. Tak, za namową Wojtka oczywiście tutaj jesteśmy, bo w tygodniu powiedział, że dawno razem nie byliśmy na rybach, a mi nie trzeba dwa razy mówić. Mieliśmy być wczoraj, ale straszna pogoda wczoraj była, cały dzień padało, więc zdecydowaliśmy się, że przyjedziemy dzisiaj. Dzisiaj jest niedziela. Znajdujemy się na łowisku Owińska. Dawno niewidziany na filmach mój syn, <laughs> z którego jestem bardzo dumny. I przyjechaliśmy tutaj miło spędzić czas. Plan jest taki, żeby złowić jesiotra albo karpia. Jeśli dzisiaj nam się nie uda, to może przyjedziemy za tydzień. I tyle chyba tytułem wstępu. Może Wojtek coś o ciebie jeszcze coś powiesz. Także oddaję tobie głos.
No, dzisiaj spróbujemy złapać jesiotra. Jeżeli to się nam się uda. O, jesiotra są duże.
I waleczny.
Ta, i waleczne. No jak się nie uda, to może przyjedziemy za tydzień spróbować jeszcze raz. Ja teraz na spławik próbuję coś złowić. Na razie nic nie idzie, ale dzień się jeszcze nie skończył.
No, możesz powiedzieć, jaką przynętę użyłeś dzisiaj. Tutaj, na spławik.
No, na spławik użyłem białych robaków.
Pęczek, 5 albo 6, także taki duży.
Tak, które bardzo dobrze się sprawują, bo wcześniej jak byliśmy, to też dużo łapało na te białe robaki.
No i kiedyś też udało nam tobie chyba się
Tak.
złowić jesiotra. Fakt, że na innym łowisku,
Dawno, ale było.
ale było. Także spróbujmy to powtórzyć.
A ja swoje tutaj dwa zestawy z lewej strony. Jeden umieściłem blisko brzegu, drugi jakieś mam 20 metrów od brzegu. Jest to nieduża woda, dużo jest wędkarzy, więc nie rzucam daleko, bo wiadomo, jak to jest. Z sąsiadami trzeba się zgodzić. Dwa ronirigi, dwie PV-ki z drobnym peletem. Jeden na śmierdząco, na Barbarosę. Drugi zestaw jest owocowy, sobieski, biały. Obydwa popki i zobaczymy. Na razie nie będę przerzucał, niech sobie ten pelet tam pracuje na dnie. Zobaczymy, czy jakiegoś zwierza uda się złowić. Wojtek tutaj próbuje na spławik. Pogoda jaka jest? W miarę, nie?
No, taka może być.
Słoneczko mogłoby być, bo od rana świeciło słońce, ale teraz jest za chmurami.
Tak. Jak nie wieje, jest dobrze.
No, ale nie jest źle. Także do później, nie? Rozłączamy się.
No.
Jak będzie jakaś rybka, będzie hol, to spróbujemy nagrać.
O, tutaj podczas łowienia narysowałem sobie. Może nie jest perfekcyjnie. Nie, narysowałem ciężarówkę. Skanie. Jeszcze wczoraj to narysowałem. Przerzucałem prawy zestaw. Zostawiamy kulkę, taka jest. Kulka morwa. I zapinamy siatkę.
Dobra, szybka zmiana taktyki. Byłem tam u właściciela wody chwilę pogadać na temat tych jesiotrów, które tu pływają. No i przyznałem się, że nie przygotowałem się do lekcji i nie wzięliśmy ze sobą śledzi. No i tutaj właściciel był tak miły, że tutaj w kubeczku <laughs> dał mi trochę jeden płat, kawałek śledzia. Także jest to mój pierwszy raz, jak będę na to łowił. Trochę mnie tu poinstruował, jak to zrobić, bo to jest taki normalny, o, nawet z ogórkiem śledź jadalny. Zaraz go tutaj rozbroimy. O, tak, żeby nie śmiecić. Także przypony zostawiam, te, które mam, bo tu są haczyki bardzo ostre. Bo tak zbliż, tylko ściągnąłem sobie gumkę i wkrętkę, żeby nie przeszkadzała. O. I spróbujmy to rozciąć. Może tak trochę. O. Coś takiego. Spróbujemy to zawinąć jakoś na pół, nie wiem jeszcze jak. O. No. Nie wiem, czy to nie jest za duży kawałek, kurczę, słuchajcie. Trzyma się, trzyma. Dobra, to będzie jeden. Tu zrobimy drugiego. Dobry, słuchajcie. O, coś takiego. Zobaczymy, słuchajcie. Kto nie próbuje, ten nie pije szampana, tak jak to się mówi. Dobra. Także jeden zestaw standardowo tu przy brzegu, drugi na środek i czekamy.
Jest rybka.
Już druga, nie?
Już druga.
Jedną ja wyciągnąłem, teraz ty.
Tak.
No i dobrze, coś zaczyna dziać. Dobra, odepniesz sam? No chwyć mocno.
Jak się nie będzie trząsł. No.
Jak ja opiekun coś? Nie wysiadł. Kręć, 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 kręć. No tak, powoli. Weź to. Tak to bliżej. Kręć. Powoli, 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 powoli.
Ale ciąg.
Delikatnie, delikatnie.
Widziałem.
No.
Nie jesiort.
Jesiotr.
Jeś. Nagrywaj.
Ale idzie tej. Delikatnie, delikatnie.
Nie się ciągnie. Trochę ręce bolą, ale.
Czekaj. Do góry go. Kręć. I na dół. I puść. Jak do góry podnosisz kij, to nie kręć tego. Rozumiesz, nie?
No.
Dobra. To jest jesiotr. No, jesiotr to ty. Ciekawe, czy się zepnie, nie?
Co na co wziął?
Przygotowanie było. Ale to było ciekawe.
To u nas to nie.
Powoli, powoli. Już tyle. Tylko na do woda. A jak odjeżdża, to popuść kij.
To taki większy chyba.
No chyba więcej, no.
Bo my mieliśmy piątkę i chyba taką trójkę albo czwórkę jeszcze.
No to taki chyba większy. Ale teraz jak stanął, na dół i kręć. Delikatnie, delikatnie.
O!
To tu ucieka, to opuść.
To mega ucieka.
Dobra, trzymaj do góry, trzymaj do góry.
No.
Trzymam, trzymam.
Tam się uda.
Dobra, opuść, opuść kij na dół. No to tam odpocznij chwilę. Super. Gratuluję.
A, pięknie.
<laughs>
Dobre było.
No chodź go to do dołu. Mamy pięknego jesiotra.
Tak.
Bardzo ślizgi, więc... <laughs> Dziękuję.
Brawo, gratulacje.
O, teraz jest grzeczny.
To jest to.
Nie za wysoko. A jak spadnie, to nad matę, nie?
No.
Dobra, wypuszczamy to?
No.
Dobra.
Dobra.
Super, dziękuję. Dobra. Tak, polej go. Dobra.
Dziękuję.
Widać, żeby przez skrzela przeleciała ta, nie? Tlen, nie?
No, ładnie poszedł. Gratulacje.
Dziękuję. No słuchajcie, ja nie wierzyłem, że to się uda naprawdę, no. To jest tajna przynęta. Jeśli właściciel łowiska tutaj pozwolił, no to można tutaj tak łowić. Ale już wiem, na co biorą jesiotry. Taki zestawik ze środka wody. Rzucamy jeszcze raz. Cieszę się bardzo, bo Wojtek praktycznie sam wyholował tą rybę. Także prawdopodobnie jest to twoja życiówka. Nie ważyliśmy jej, no bo wiadomo, z jesiotrami, tak samo jak z amurami, trzeba szybko się obchodzić. Zaraz zobaczymy, tutaj sąsiad zrobił na zdjęcia, jak to wyszło. Myślę, że się też wszystko dobrze nagrało. Także ja zjem sobie ogórka. Wiecie co? Zarzucam dalej. Dobrze zwinąłem pusty haczyk. I albo się odpięło, albo było branie. Ale piknął, tutaj było piknięcie jedno.
No.
No i mamy trzecią rybkę i drugą już moją. Bardzo ładna. To głęboko połknęła.
Dobra, wyciągniemy ją. Pokaż.
Ładna.
Super.
Jest. Jest.
Chodź.
Jest.
No. No, do góry, do góry, do góry, miejsce, stój, stój, stój. Dobra, puść.
Ja. Mamy. Lżejszy już, nie? Tak.
Mamy kolejnego jesiotra. Ten jest znacznie mniejszy,
Ale jest.
ale jest.
Masz puścić.
No. Mamy to. Super. Zadowolony?
Tak.
Wypuszczamy, tak?
No.
Dobra, ja zacznę, tak?
No, dawaj.
Ja zaczynałem, jak rozpoczynaliśmy ten wyjazd. My tu powoli nagrywamy już zakończenie. Wędki jeszcze mamy w wodzie. Zostajemy jeszcze pół godziny. Tak mówimy sobie, że do 3 razy sztuka, może jeszcze uda się trzeciego złapać, jesiotra. Plan wykonany w 100%. Bardzo się cieszę, bo Wojtek tego pierwszego jesiotra, drugiego też holował. No i w sumie to jest to twoja życiówka, tak?
No.
No fakt, że nie ważyliśmy tej ryby, ale ciągnęła, ciągnęła, fajnie walczyła.
Ale ciągnęła.
Bezpiecznie i o swoich siłach wypuściliśmy rybę do wody. Bo wiadomo, że jesiotry bardzo delikatne są, tak samo jak amury. No karpia zresztą też, nie? Zawsze rybę trzeba z szacunkiem traktować i powoli ją do wody wypuszczać. No i tak jak mówię, zestawy jeszcze mamy w wodzie. Tutaj Wojtek z prawej strony też łowi na spławik. No rybki się obudziły. Ile ich złowiłeś? Bo z 10?
No, może być 10.
No, nie wszystkich nagrywaliśmy, tak?
Nie liczyłem, ale coś takiego. Tak.
No, weszły nam tutaj płotki. No fakt, że nie za duże, ale zabawa jest, bo po to tu przyjechaliśmy.
Nagraliśmy dwie te płotki. A było, no.
2 albo 3.
Było zdecydowanie więcej.
No. Także łowisko polecamy. Wszystko na plus. Pogoda zmienna, teraz jest słońce, jak widzicie. I co, zostajemy jeszcze pół godzinki.
Ja dziękuję za oglądanie. Myślę, że zrobimy z tego jakiś fajny film. Co, Wojtek, może ty jeszcze coś powiesz od siebie?
No.
Pojedziemy jeszcze w sezonie na ryby?
Oczywiście.
Musimy, nie?
No.
No.
Musimy nadrobić.
Nadrobić. No.
Musimy pobić to.
Także gratuluję Ci, Wojtek, życiówki.
Dzięki.
Tak, no nie ważyliśmy tego jesiotra, ale myślę, że z 8 kg mógł mieć, jak nie więcej, nie?
Tak. No.
No możemy przyjąć, że 8 kg miał.
No.
Bo ten drugi był taki mniejszy.
To drugie takie dziecko było.
Dziecko, baby. No, także powoli tutaj suszymy już matę, ale mówię jeszcze, tu widać? Widać, kije są w wodzie. Może się jeszcze uda trzeciego jesiotra złapać.
Tak.
Dobra, trzymajcie się.